Dziewiąty rządek i mamy tak, krateczkę pełną brzegową, trzy puste, dwie pełne, trzy puste, jedna pełna i teraz na przemian trzy puste, trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, trzy puste, no i jedna pełna. Dalej trzy krateczki puste, dwie pełne, pusta, pełna, trzy puste, no i pełna. I jeszcze jeden rządek w tej samej szerokości. Dziesiąty rządek pracy. Jeszcze w tej samej szerokości krateczka pełna brzegowa, cztery puste. Cztery kratki pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie, dwie puste pełna i tu ponawiamy trzy puste, trzy pełne, czyli dziesięć słupków, trzy puste, jedna pełna, trzy puste, trzy pełne, czyli znowu mamy dziesięć słupków obok siebie, dwie krateczki puste, no i jedna pełna. I teraz jak przerzucimy sobie na drugą stronę, no to zmniejszamy o jedną krateczkę, czyli oczkami ścisłymi przechodzimy sobie na czwarty słupek. Z tego czwartego słupka zaczynamy, trzy oczka do góry na pierwszy słupek i tutaj robimy po prostu jedną krateczkę pełną brzegową. No i teraz akurat dwie kratki puste, raz, dwa i jedna krateczka pełna, czyli muszę dorobić jeszcze trzy słupki, no bo na jedną pełną wchodzą cztery słupki obok siebie. Następnie cztery krateczki puste, raz, dwa, trzy, cztery. No tutaj sobie ponawiam tą krateczkę pełną. Następnie wykonuję cztery kratki puste.
Raz, dwa, trzy, cztery i tutaj pomijam dwa słupki, a wkuwam się w trzeci, jeżeli robię nad kratką pełną, krateczkę pustą. Jedna kratka pełna, czyli cztery słupki obok siebie i znowu będą cztery puste. Raz, dwa, trzy, cztery. Jedna krateczka pełna, dwie kratki puste. Raz, dwa, jedna pełna, czyli dorabiam trzy słupki. O, jedna pusta, pomijam dwa słupki, wkłuwam się w trzeci, dwie kratki pełne, czyli siedem słupków obok siebie, już mam dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dalej trzy krateczki puste. Raz, dwa, trzy. No i jedna pełna. I to jest koniec rządku. Mimochodem zrobiłyśmy wspólnie. Jeszcze tylko omówię dla pewności, żeby sprawdzić, czy nie ma błędów. I to już jest jedenasty rządek. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście. Tak jest. I mamy tak, jedną kratkę pełną brzegową, dwie puste, jedną pełną, cztery puste, jedną pełną, cztery puste, jedną pełną, cztery puste, jedną pełną, dwie puste, pełna, pusta, dwie pełne, trzy puste, no i pełna. I teraz będziemy miały trzy zmiany po dwa rządki w tej samej szerokości, czyli jeszcze jeden rządek robimy w tej samej szerokości i dopiero następne dwa będą zmniejszone i znowu następne dwa będą zmniejszone.
No i mamy już dwunasty rządek, to znaczy ja mam wykonany, panie mam nadzieję za chwilkę. Jeszcze sprawdzę, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, tak jest. No i ten dwunasty rządek robimy w tej samej szerokości, czyli nie zmniejszamy, mamy krateczkę pełną, cztery puste, dwie pełne, trzy puste, jedna pełna pusta, dwie pełne, trzy puste, dwie pełne, pusta, pełna. I teraz mamy krateczki puste, jest ich siedem. No i jedna kratka pełna. Kolejny rządek, a w zasadzie dwa kolejne rządki, e, będą w tej samej szerokości, ale po zmniejszeniu o jedną kratkę z prawej i z lewej, więc znowu przechodzimy sobie oczkami ścisłymi. O, na czwarty słupek, z czwartego słupka startujemy, czyli trzy oczka do góry. No i robimy też pełną kratkę, czyli tak naprawdę dorabiam po prostu trzy słupki. O. No i mamy trzynasty rządek. Zmniejszyłam o jedną krateczkę z prawej i z lewej strony i mamy jedną kratkę pełną. Następnie pięć krateczek pustych, dwie pełne, czyli siedem słupków. Obok siebie jedną pustą, dwie pełne, trzy kratki puste, dwie pełne, pustą, dwie pełne. No i do końca rządku już tylko kratki puste, jest ich siedem, dwa, cztery, sześć, siedem, no i jedna pełna. Trzy ostatnie słupki są nieprzerobione, no bo przecież sobie zmniejszamy. Kolejny rządek w tej samej szerokości i jest on bardzo prosty, ponieważ przerabiamy tylko o te dwie pełne krateczki oraz te dwie pełne krateczki. Poza tym mamy kratki puste. Czternasty rządek i mamy tak krateczkę pełną brzegową, następnie kratki puste, jest ich siedem, dwie kratki pełne i tutaj po środku robótki mamy kratki puste, jest ich dziewięć, dwie kratki pełne, pięć krateczek pustych i jedna pełna. Kolejny rządek znowu zmniejszamy o krateczkę z prawej i z lewej strony i tutaj już się pojawia domek. Piętnasty rządek. Zmniejszyłam z prawej i z lewej o jedną kratkę i mamy kratkę pełną brzegową. Następnie mamy pięć krateczek pustych, Dwie pełne, trzy puste, jedna pełna, trzy puste, dwie pełne. I teraz tutaj mam siedem pustych, dwa, cztery, sześć, siedem, no i jedną pełną brzegową. Kolejny rządek oczywiście też zmniejszam o jedną kratkę z prawej i z lewej. Szesnasty rządek. E, powiedziałam co prawda, że zmniejszam, ale, ale jednak cofam to, nie, nie zmniejszamy w tej samej szerokości, e, więc e, bez zmniejszania. E, mamy tak, jedną krateczkę pełną brzegową, dalej mamy kratki puste, jest ich osiem, dwa, cztery, sześć, osiem. Dwie kratki pełne, czyli siedem słupków obok siebie, dwie puste, jedna pełna, dwie puste, znowu dwie pełne. I teraz krateczki puste, jest ich sześć, no i jedna pełna brzegowa. I dopiero teraz w kolejnym rządku będziemy sobie zmniejszać, więc po prostu przechodzimy oczkami ścisłymi na czwarty słupek. Z czwartego słupka będziemy zaczynać, czyli trzy oczka na pierwszy słupek nabieram i tutaj sobie po prostu wykonuję pełną krateczkę. O, i na początek będą oczywiście kratki puste. Siedemnasty rządek pracy zmniejszyłam o jedną krateczkę z prawej, z lewej i mamy jedną pełną, następnie kratki puste dwa, cztery, sześć. Dwie krateczki pełne, czyli siedem słupków obok siebie, trzy puste, dwie pełne i znowu kratki puste dwa, cztery, sześć, osiem tym razem, no i jedna pełna brzegowa. W kolejnym osiemnastym rządku znowu zmniejszamy o jedną kratkę z prawej i z lewej strony. Osiemnasty rządek, już prawie cały domek gotowy. Tu mamy płotek, kwiatuszki, także taka sielska pisaneczka. W tym osiemnastym rządku zmniejszamy o jedną kratkę z prawej i z lewej i mamy jedną kratkę pełną brzegową, następnie kratki puste dwa, cztery, sześć, osiem. Dwie kratki pełne, czyli siedem słupków, jedną pustą, trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, pięć krateczek pustych, no i jedną pełną. Kolejny rządek to będzie ostatni rządek z motywem wzoru. Dwudziesty rządek. Zmniejszamy o jedną kratkę z prawej i z lewej i mamy jedną pełną, cztery puste. Pełną pustą, trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie i dalej mamy krateczki puste, jest ich osiem, dwa, cztery, sześć, osiem, no i jedna pełna brzegowa. A przed nami jeszcze pięć rządków.
Ale to już są rządki bez wzoru, same puste kratki, więc omówię na jednym, za, za jednym zamachem. Ja już mam zakończoną pierwszą część pracy. Teraz wystarczy tylko dowiązać nitkę. Ja będę dowiązywała nitkę tutaj z tej strony, gdzie jest ta różyczka z tą, z tą dziurką taką. I no to właśnie proponuję dowiązać z tej samej strony nitkę, jeżeli ktoś ze mną robi, bo wtedy jest pewność, że wyjdzie wzór, a tak to by trzeba było od drugiej strony, jak gdyby od tyłu kontynuować ten wzór. No i tak, dwa kolejne rządki samych pustych krateczek. Oczywiście zmniejszamy o jedną krateczkę i mam jedną kratkę pustą brzegową, piętnaście, pełną brzegową oczywiście, piętnaście pustych, no i jedną pełną brzegową. Zmniejszamy o dwie krateczki, więc mam pełną brzegową, trzynaście pustych i jedną pełną. Ostatnie trzy rządki. Zmniejszamy o jedną kratkę i na początek robimy dwie krateczki pełne brzegowe, czyli siedem słupków obok siebie i następnie robimy kratki puste, jest ich dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i znowu dwie kratki pełne. W przedostatnim rządku zmniejszamy o dwie kratki z prawej i z lewej, więc przechodzę oczkami ścisłymi na siódmy słupek i z siódmego słupka zaczynam. Dwie kratki pełne, pięć pustych, dwie pełne. I ostatni rządek to same kratki pełne, to jest tylko wypełnienie nad tymi kratkami pustymi, więc jest pięć krateczek pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie i też oczywiście zaczęłam z siódmego słupka, więc tak to wygląda. Teraz będziemy robić dolną część, tutaj będzie siedemnaście rządków do wykonania, więc myślę, że raz, dwa się uporamy. I proszę bardzo, mam już pierwszy rządek od dowiązanej nitki. E, zaczęłam właśnie z tej strony, gdzie jest ten kwiatuszek z tą dziurką, w tej samej szerokości i mam najpierw na przemian pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. Następnie krateczki puste, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście tutaj wyszło. I znowu na przemian pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. I do końca kratki puste, tu mam cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, <laughs> również dwanaście. No i jedna pełna brzegowa. Przerzucamy na drugą stronę i kolejny rządek w tej samej szerokości.
Drugi rządek od dowiązanej nitki i mamy tak, jedną krateczkę pełną brzegową, cztery puste, dwie pełne i tutaj mam pięć krateczek pustych. Następnie kratki pełne, dwa, cztery, pięć pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie. Dalej trzy krateczki puste i teraz na przemian pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. Dalej krateczki puste, dwa, cztery, sześć i jedna pełna, która z wykończeniem kwiatuszka. Dwie puste i jedna pełna. Trzeci rządek od dowiązanej nitki. Zaczynamy od krateczki pełnej brzegowej, dalej kratki puste dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Trzy krateczki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Teraz mamy pięć kratek pustych, trzy kratki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, pięć krateczek pustych, pełna, dwie puste, pełna. Te dwie puste są nad dwiema pełnymi z poprzedniego rządku. I na koniec trzy kratki puste i jedna pełna brzegowa. Kolejny rządek zmniejszamy o jedną krateczkę z prawej i z lewej strony, więc teraz muszę przejść oczkami ścisłymi na czwarty słupek. O. I z czwartego słupka zaczynam, trzy oczka do góry, nawijam nitkę na szydełko i wypełniam po prostu tutaj krateczkę. O. I mam cztery słupki obok siebie, a więc pierwszą kratkę pełną brzegową.